Siemano, siemano, powiem Wam tak. No wiem, że filmików nie ma ostatnio na kanale, ale muszę Wam powiedzieć, że no dzisiaj okazja jest, żeby w ogóle filmik jakikolwiek nakręcić. A dlaczego? Ale oczywiście to jest filmik bez cięć, nie? Także nie myślcie sobie, że e, <laughs> będzie jakoś obrobiony. <coughs> Nie będzie ani intro, ani to, ale słuchajcie, jest taka sprawa. Może to się komuś przyda, kto po prostu, nie wiem, jeździ do Niemiec. Nie wiem, czy tam w innych krajach też to praktykują, ale przypuśćmy, przyjeżdżacie do Niemiec, no już nie wiem, czy tam turystycznie, czy jakoś na e, jakiś dłuższy okres i na przykład, e, no taka sytuacja, nie? Zostawiacie samochód, przypuśćmy, no góra dwa trzy dni w jednym miejscu i nie jeździcie go, zostawiliście, tak? On jest na polskich blachach, nie? Ja już miałem taką drugą sytuację, a wiem, o co tutaj chodzi, także właśnie chcę Was tutaj poinformować, jakie tutaj są praktyki w Niemczech, w całych Niemczech, no i w Berlinie, to już w ogóle nagminne. A o co chodzi? Słuchajcie, jeżeli dostaniecie taką karteczkę, nie? Ręcznie napisaną i będzie to mm, od strony ulicy, nie od strony chodnika, jak parkujecie. Czasami jest to za szybą, ale rzadko, rzadko raczej w klamkę to wkładają, jeżeli klamka pozwala, jak nie pozwala, no to gdzieś tam za wycieraczkę, ale tak, żeby nie było widać, jak się idzie chodnikiem, nie? No to już dwa razy dostałem, to już wiem. I za każdym razem jest ten sam tekst, nie? Ręcznie pisany i zawsze to jest Alex, nie? <laughs> No i Alex każe dzwonić zawsze na WhatsAppa, a w informacji pisze, że no chciałby kupić samochód w ciemno, e, czyli w ciemno to znaczy, że ze wszystkimi wadami, bo już też jest tutaj napisane, że ze wszystkimi wadami, jakie, jakie ten pojazd posiada, nie? Ale musi mieć polskie tablice. No i kurde, powiem Wam tak. Są y, trzy opcje w ogóle, nie? No co powinniście zrobić, nie? Mm. No właśnie, co powinniście zrobić? To może na koniec powiem, ale przypuśćmy, na koniec powiem. Dobra, na koniec. Może zainteresuje to kogoś, kto przyjeżdża i często tutaj jest w Niemczech. E, no i teraz tak. To na pewno napisał ktoś o ciemnej, ciemny, ciemnawym kolorze skóry, podobny trochę do Turka, ale dobra.
E, I słuchajcie, no macie pierwszą opcję, no dostaniecie taką kartkę, przetłumaczycie sobie, bo może nie wiecie, co tam pisze. No i ono, kurde, gościu chce kupić, no Niemiec chce kupić, no to kupę siana da, nie? No i tu jest WhatsApp, to pisze, żeby tylko na WhatsAppa dzwonić, nie? No ale dobra. Eee, czyli no, żeby to, <laughs> wiecie, o co chodzi, nie? No dobra. No i się ktoś pokusi, no moje wymarzone auto, nie no, kiedyś ktoś powie, no tak, moje wymarzone auto, no mam sprzedać, no ale, no ale to, to Niemiec mi napisał, ja pierdzielę, no Alex, nie? Alex Danke, <laughs> Alex Danke. Alex Danke napisał, no wszystkie listy te to pisze Alex. No i no może bym, kurde, sprzedał, może bym zadzwonił. No i słuchajcie, no i są trzy jak gdyby zagrożenia. No pierwsza, jakbyście się umówili, chociażby zadzwonili i nie, nie doszłoby do skutku, bo gościu by chciał na pewno dać bardzo małe pieniądze, e, dlatego że no zaraz powiem, co, co, co dalej z tym autem by się działo, jakby po prostu go kupił. E, no ale przypuśćmy, nawet jakbyście rozmawiali, on by wziął sobie wasze dane i nie interesowałyby jego dane tutaj z Niemiec, tylko z Polski, nie? No to wiadomo, że no jakieś machloje mogłyby być, czy tam, nie wiem, jakaś chwilówka zaciągnięta, czy cokolwiek, nawet nie musi być teraz e, numeru dowodu osobistego i PESEL, no bo takie praktyki są. E, no i dobra. Ja tę kartkę może pokażę. Tak, tak to mniej więcej wygląda. E, I teraz tak. E, no to jest pierwsza opcja, nie? Czyli no niepotrzebny kontakt i ewentualnie tam zdradzicie swoje dane, czy, czy cokolwiek. Także nie warto w ogóle nawet dzwonić. E, Druga opcja, no to jest, że no faktycznie się umówicie i gościu przyjedzie i będzie chciał go kupić. No i przypuśćmy, no wam się może to będzie opłacało, e, sprzedacie go, chociaż nie będzie się opłacało, ale, no ale dobra. Przypuśćmy, że go sprzedajecie. No i słuchajcie, ten samochód i tak trafi do Polski i po prostu mm, kupi go ktoś też o ciemnej kolorze skóry i nie, nie przerejestruje go i po prostu będzie jeździł i będzie wam nabijał wszystkie tam mandaty, wszystkie kary. Nic z tym nie zrobicie, po prostu on kupi to jako, przypuśćmy, nie wiem, tutaj obywatel niemiecki, a sprzeda to komuś albo użyczy i po prostu nigdy nie będzie przerejestrowane to auto. No i tak to będzie się działo, nie? Ale dobra. No były takie przypadki, że po prostu no, no gościu nic nie mógł zrobić, nie? Po prostu sprzedał, ten ktoś nie wyrejestrował, no chyba że go wyrejestrujecie, a No raczej powinniście, no ale jest, ma parę dni na to, żeby po prostu na, nabroić, nie? Dlatego, że wy jesteście tutaj w Niemczech, a, a auto już będzie jeździło sobie po Polsce, nie? Dobra, to jest to, to, to jest w sumie jeszcze nie najgorsze. <laughs> Nie, no, no, no nie, no najgorsze to było na początku, no bo jakby dane wykradli i zaciągli kredyt, no to mogliby tych małych kredytów dużo nabrać. No ale dobra, dalej co się dzieje, nie? No i teraz tak, no załóżmy, że nie ma was koło samochodu, nie widzicie tej kartki, e, stoi ten samochód sobie po prostu długo i, i ta kartka cały czas tam jest, nie? No i gościu sobie co jakiś czas przyjeżdża i sobie patrzy, nie? Czy ta kartka jest, czy jej nie ma, nie? I to głównie o to chodzi, nie? No i teraz tak, jeżeli on przyjedzie za tydzień, a ta kartka będzie cały czas, nie? No to po prostu, no to już, to już nie macie tego auta, nie? <laughs> No tak, tak, tak tu jest. Trzeba po prostu, nawet jak go gdzieś zostawicie samochód, to po prostu przejść się, zobaczyć, czy po prostu nie, nie ma żadnych tam jakichś kartek tego typu, nie? Ręcznie, ręcznie pisanych, nie? Eee, no i na to trzeba zwracać uwagę, jeżeli ktoś by chciał przyjechać do Niemiec, czy turystycznie, czy nie wiem, czy sobie pracuje, czy dorabia, obojętnie co, no. Ta, tak, taki proceder tutaj, tutaj jest. Także radzę nie dzwonić, obserwować auto, wyciągać karteczki, bo oni wszędzie wsadzają, nie? Ale do polskich tablic rejestracyjnych, nie? Także mają na to sposób i tak to jest. Już nie wiem, kiedyś chyba pokazywałem Wam filmik, gdzieś auto stało, wsadzili kartkę, akurat nie mogli go ukraść, no to koła ściągli i tyle. To już tam, to już zależy od tego, co kto potrzebuje, nie? No, no to co, no, może się komuś ten filmik przyda. To trzymajcie się. Nara, hejos.